O, coś fajnego. Witam wszystkich na szybkim pierwszomajowym wypadzie, żeby tradycji stało się zadość. Może się trafi jakiś szczupaczek, ale przede wszystkim będę rzucał za okoniem. Wiaterek dzisiaj wieje, popołudnie jest ładne, ale dosyć wieczne. Rzucam już jakiś czas i na razie bez jakichś większych efektów, ale mam jakieś 2 godzinki łowienia. Także porzucam trochę, zobaczę, co się będzie działo i zapraszam do dalszej części filmiku. O, jest ładny okoń. Wyhacz się. Stój, gdzie? Zaraz ci puszczę. Taki. Na razie 24 centy. Idź. To jest szczupak. Nie, okoń ładny. Ładny okoń. Ładny okoń. Piękny.
Taki śliczny. Zmierzę go. O kurde. Stój. 38. Poszedł. Chyba był następny, ale tego to nie jestem pewien, czy to nie zaczep był, ale gumka była ściągnięta. Aha. Był zaczep. Ciekawa sprawa. Chyba nie był to zaczep, bo mam śluz leszczowy. Pewnie podczepiłem sobie tego leszcza. Albo uderzył mi leszcz. Myślałem, że zaczep, a tu Jeżeli rzeczywiście był to leszczyk, to ładna sztuka. Bo opór był dosyć spory. O, coś fajnego. O, nie chcę się pokazać na razie. Albo ładny okoń. Dobry.
Jak tam?
No coś się podczepiło.
Coś drapieżnego?
<laughs> Lina podczepiłem.
O kurde, ale ładny jest.
No. Wiedziałem.
Spinning, nie pan?
Słucham?
Spinning, nie?
Tak, no ja już go wcześniej chyba.
Pomóc panu?
Nie, nie.
Bardzo ładnie.
Linek podczepiony za ogon, dlatego tak walczył.
Tak, że jeszcze ten. Nie poszło, nie?
Słucham?
Że nie zerwał się. Ta ogon. Ładnie.
32 centymetry. Chodź, przyjacielu. Ruszaj. O, teraz ciężko mi będzie ten śluz ściągnąć z dłoni. A tu nigdzie piachu. Muszą tu stać w takim razie liny.
A, to jest okoń. Piękny. Może 40. Taki piękniuśki. Zaraz go zmierzę. Mierzyć tym razem. 39. Śliczny. Fajny dzionek. Wędruj do wody. Stoi. Płynie sobie powolutku, odpływa. Super. Trafiłem akurat na parę fajnych ryb. Ach, miałem piękne pobicie. Stuknięcie. Nie zaciąłem.
A teraz trafiłem stuknięcie. O, super. Kolejny fajny. O, tym razem szczupak. To już drugi tego dnia. Nie masz mojej gumy. Otwórz gębę. Się nie chcę poharatać. Powiem szczerze, że to okoń jest ładniejsze od tego szczupaka. Idź. Poszedł. Jak to bywa, jest wojna, są ofiary. Gumę straciłem. Trudno, biorę nową. Świeżą. Następne szturchnięcie z opadu. Przytrzymałem i to rozebranie. Albo właśnie zaczęły brać. Ale ładny okoń. Kolejny.
Ślicznie. Pięknie wybarwiony. Bardzo ładna rybka. I tylko 27. Ale super. Zobaczymy, co przy tym następnym rzucie będzie. Jest kolejny. Kolejna rybka. Niesamowite. Chyba się zaczęła ich pora do jedzenia. Jest. Ale pięknie biorą. Delikatne podbicie i siedzi. Trzeba się nacieszyć tym widokiem. Śliczne.
Halo?
O, niemożliwe, puste przepuszczenie.
A! Coś się wypięło. A teraz szczupak. Pierwszomajowy. O, i uciął mi. Skurczybyk jeden. Nie, jest jeszcze. Chodź, chodź tu. Wyśliznął mi się tylko. Chodź tu. Byłem święcie przekonany, że uciął. Szedł, szedł do końca i uderzył. Plum. A! Ale się teraz wypięła ryba.
Ha, to znowu był lin. Została łuska na haczyku i śluz. O, proszę bardzo. Miałem kolejnego lina podczepionego. Miałem kolejnego podczepionego lina. Ale był ten ładny. Znaczy na pewno był podczepiony, ale biorąc pod uwagę tego, co wyciągnąłem, to ten był zdecydowanie większy. Nie mógłby tak za gębę palnąć gębą. No nie można mieć wszystkiego. Jest uderzenie i siedzi. Znowu piękny okoń. Chodź. Zaraz cię wypuszczę. Kolejny trzydziestak. 29. 28,5, 29. Uciekaj, przyjacielu.
No i tak już naprawdę brania się skończyły. Ten ostatni podczepiony linek musiał narobić rabanu, bo naprawdę był duży. Także dwa szczupaki, coś koło 10 okoni. No i 4 linki, jeden wyciągnięty. Liny jestem przekonany, bo śluz pozostawiał łuski drobne na haku, a jeden wyciągnięty, więc to mnie utwierdziło, że to był lin. Początkowo myślałem, że to leszcze, ale lin. No i jeżeli film mi się podobał, to zapraszam do oglądania kolejnych filmów, które będę ze swoich wypraw wędkarskich robił. I do zobaczenia.